Siemanko, z tej strony Grzechuta. Dzisiaj mam dla was drugi odcinek z serii z gry Prison Architect. I tak, od ostatniego odcinka rozplanowałem sobie tutaj kolejny blok, znaczy kolejny blok, w zasadzie pierwszy blok. Tutaj mamy więzienie takie tymczasowe, które zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Jakiś komar mi tu lata, dobra, mniejsza. No i dzisiaj będziemy zaczynać przenosić tych więźniów do takiego bardziej rozbudowanego tymczasowego więzienia. Tak jak mówiłem, od początku chcę zrobić plan takiego większego więzienia. Także na razie będziemy ich trzymać wszystkich w takim tymczasowym miejscu, które będzie służyło później jakby do przetrzymywania więźniów przy przepełnianiu więzienia się, przy przepełnieniu się więzienia. <laughs> I tak. I potem będziemy już robili osobne bloki, gdy będziemy mieli więcej funduszy, na odpowiednie rygory, do jakich będą przydzieleni więźniowie. Dobra. Także puścimy sobie tutaj czas, może na dwójeczkę na razie. Dzisiaj tak postanowiłem, że trochę się pouśmiecham, może odcinek wyjdzie troszkę pozytywniejszy, bo zawsze jestem taki smutny na tych nagraniach, taki przymulony. Dodatkowo potęguje to godzina, o której nagrywam, bo jest aktualnie, nie powiem wam, bo telefon z dala, jest coś około pierwszej. Nagrywam tak późno, dlatego że pracuję w ciągu dnia, także za bardzo nie mam czasu, ale myślę, że to nie jest duży problem, jedynie mnie trochę gorzej widać, ale przesunąłem sobie trochę bliżej lampkę, więc myślę, że już trochę lepiej będzie. Staram się właśnie polepszać jakość tych nagrań aktualnie, także myślę, że z czasem będzie ok. Jeszcze jak zaczną się studia od października, to wtedy będę mógł nagrywać w ciągu dnia. Także to będzie dodatkowy plus. No i dobra. Tutaj, jak widzicie, zaplanowałem sobie jakby blok więzienny, w którym będą cele. Tutaj będzie kuchnia razem ze stołówką, tu jakieś prysznice, tutaj plac dla więźniów. Tutaj będzie, jak to się nazywało? Recepcja? Recepcja, tak? Tak, no nieważne. Miejsce, do którego nowo przybyci... Miejsce, do którego przychodzą więźniowie, którzy są nowi w więzieniu. O, <laughs> tak to nazwijmy, okej.
Także tutaj powstanie recepcja. Oni sobie będą tutaj przechodzić. Będą trafiali, będą przydzielani do cel. A tutaj jeszcze rozplanowałem sobie osobne miejsce na wizyty. Jeżeli do więźniów przychodziłaby rodzina albo ktoś, to tutaj będą mogli się na spokojnie zobaczyć. Okej. Wejdźmy w fundamenty. Myślę, że całe więzienie będzie budynkiem ceglanym. O kurde, nie mam środków. Czekajcie, bo tutaj mamy zadania. Zadania? Gdzieś to było dotacje, tak, dotacje. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy... O kurde, kliknąłem to. Chciałem zobaczyć, co to jest. Zbuduj pomieszczenie tymczasowe, zbuduj łazienkę, zbuduj dziedziniec, zbuduj kuchnię, zbuduj stołówkę, dwóch strażników, dwóch kucharzy. Dobra, czyli brakuje nam tylko dziedzińca, bo wszystko zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Także postawmy sobie tutaj dziedziniec i dostaniemy po prostu dotację przez to. Tylko gdzie tutaj mamy? Tutaj jest dziedziniec. Dobra. No powiedzmy, że sobie będzie tutaj na tym obszarze. I jest 10 tysięcy wpadło. Ile kosztowały nas te fundamenty? 8600, także nie tak dużo. Tutaj przy okazji zrobimy fundamenty do stołówki. Tylko może to zahaczę. Dobra, w ten sposób. Tylko tutaj są ściany. Właśnie nie pamiętam, jak to się budowało, jak ściany już były gotowe. Chyba przy ścianach. No jakoś tak, dobra. Najwyżej potem poprawimy. I trzeba jeszcze wejście zrobić, także wejdę w obiekty, duże drzwi więzienne, tutaj postawimy. Przy stołówce nie będzie drzwi, będą tylko wykrywacze metalu, także na razie nie musimy stawiać. I tak te fundamenty nam tutaj się połączyły. Będziemy musieli osobne ściany zrobić, także popracujemy nad tym zaraz. Póki co niech tutaj wszystko skończę stawiać. Do łazienki tutaj nie potrzebujemy. Ktoś tutaj jest ranny. Ochroniarz. Dobra, mniejsza. Żyje, to jest najważniejsze. Później zrobimy sobie jeszcze hospicjum, czy jak to się tam zwie, gdzie będziemy mogli leczyć więźniów, leczyć strażników po jakichś bójkach, zamieszkach i tak dalej. Ale to w swoim czasie wszystko. Trochę się ciemno zrobiło, bo noc jest.
A, to muszę otworzyć. Póki co. Dobra. No to mógłby jakiś Zabudowałem ich tutaj chyba w ogóle. No, są zamknięci. Dobra. Tutaj będzie musiało być przejście. Mogę to zniszczyć? Jak to się niszczyło? Wyburz. O. Tutaj ustawimy drzwi. Tutaj, nie te drzwi. Tutaj będzie duże drzwi więzienne. Tutaj przejście do celi, do bloku więziennego. No tutaj też można jakieś ustawić. Aha, i tymczasowo tutaj zbudujemy ścianę, żeby nikt nie mógł uciec z tego miejsca. Tu wszystko musi być pozamykane, także trzeba tego dopilnować. Tutaj nie widzę, czy coś jest. Tutaj chyba nic nie ma. Jest tak ciemno, naprawdę. Postawię tu jakieś światło może. To nie jest głupi pomysł. Przy wejściu... O, jeszcze dzień robi, także spoko. Tu gdzieś wejście do stołówki trzeba zrobić, bo się zamknęło przy budowaniu fundamentów. I dobra. Materiały. Dokończamy wszystkie ściany. Może przyspieszymy jeszcze to bardziej. Dokończamy wszystkie ściany, których brakuje. Jest trafiony komar. Będę spał spokojnie. <laughs> Przynajmniej. Okej. Co się stało? Co to za dźwięk był? Nie wiem. Mam nadzieję, że nikt nie uciekł. Nie wiem, dalej ma 15 więźniów, tak jak miałem. Więc nie wiem, co to było. Okej. No i zaraz zaczniemy też wyposażać te cele. Chyba mi się światła nie porobiły w tym budynku. A powinny automatycznie się dodać. Zaraz to naprawimy. Tutaj, tutaj, tutaj. No to niestety chwilę trwa, ale jak już to zbudujemy, będziemy mieli z głowy. Później będziemy mogli klonować sobie poszczególne pomieszczenia, żeby po prostu nie musieć na przykład projektować tych celi na okrągło, tylko jak będziemy kolejne bloki robić. Tutaj muszę wam tworzyć. Jak będziemy projektować kolejne bloki, to będziemy mogli po prostu kopiować te cele, żeby nie musieć stawiać na okrągło łóżek, toalet i tak dalej. Tylko po prostu przeniesiemy to sobie. No i tak, światła, światła, światła to są potrzebne. Świateł tutaj nie widzę. Przy każdej celi może postawię.
Żebym widział tutaj, co więźniowie robią. I tak. Łóżko piętrowe. O czymś takim nie słyszałem. No dobra, to będą sobie tutaj po 4 osoby w celi. Myślę, że dla takich tymczasowych więźniów to będzie w porządku. Ale drogie są te łóżka, a ja tyle hajsu na to tracę na początku, to nie jest zbyt dobre. No to będzie dość duży blok, no ale dobra, od razu na przyszłość sobie to rozbudujemy. Toalety w każdej celi też będą potrzebne. O, jeszcze nie mam środków, trzeba będzie wziąć jakąś... Oj, jakaś burda, coś jest, coś się dzieje. Czyżby ktoś próbował uciec? Dobra, dotacje jeszcze. Centrum administracji. Właśnie, biura trzeba będzie porobić, ale to w swoim czasie. Zdrowie i samopoczucie. Oddział medyczny, tak, to trzeba będzie też zrobić w najbliższym czasie. Zatrudnić szeryfa. 10 strażników. No bo tutaj będzie trochę zabawy z tym. Myślę, że Centrum Administracji na razie sobie weźmiemy dotację z tego. A potem dostaniemy jeszcze kasę z więźniów, których tutaj przyjmiemy. Także myślę, że to na razie będzie w porządku. Ok, kończymy toalety. Za chwilę tutaj poprowadzimy rury, prąd. Myślę, że powinno być w porządku. Tak, o. Tak. I małe rury idące przez wszystkie cele. Jeszcze za chwilę prysznicę będziemy musieli podłączyć, także możemy już te rury poprowadzić w stronę prysznicy. Prysznicy, pryszniców. Jak zwał, tak zwał. Mniejsza w to szczerze. Tak, słuchawki prysznicowe. To na razie chyba będzie dość ważne. O, tutaj im trzeba jeszcze otworzyć przejście, bo ci robotnicy nie mogą przechodzić przez te wszystkie bramy. Nie wiem, po co je zrobiłem w tym momencie, ale... No ale jak już stoją, no to nie będę ich demontował. Dobra, trochę roboty tutaj z tym jest. Bo trzeba zadbać o wszystkie potrzeby ich. Cele już są praktycznie gotowe. Jeszcze bramy trzeba będzie poustawiać. Ja i tak słabo z kasą stoję. Troszkę chyba przegiąłem jak na początkowe miejsce, w którym więźniowie będą siedzieli, no ale dostaniemy jeszcze kasę. Nie dostaniemy kasy.
Trzeba zrobić centrum administracji, żeby nam się odblokowała dotacja na blok więzienny. Tak mi się wydaje, że to nam się odblokuje po tym. Chyba tak, chyba tak. No dobra, no ale to o tym zaraz pomyślimy. Na razie chcę skończyć ten blok, żeby przyjąć trochę więźniów do więzienia i za tych więźniów dostać po prostu kasę. A jak to teraz będzie wyglądało, to nie ma większego znaczenia. Dobra, zajmijmy się stołówką teraz. Tutaj światełka postawimy. W stołówce znowu coś się dzieje. Tutaj się biją. Właśnie, moglibyśmy ich przeszukać. Przeszukanie. Sprawdźmy, co u nich znajdziemy. Co to jest? Trucizna. Ciekawe, skąd oni to wzięli, szczerze mówiąc. Truciznę znaleźć w takim małym więzieniu w sumie. Jeszcze widelec ktoś zabrał. Śrubokręt. Proszę, proszę. Mamy 9 strażników, także no powinni sobie poradzić z 15 więźniami. Pobili jednego więźnia. Pewnie się stawiał. Dobra, no tymczasem my sobie wrócimy tutaj. O, wiertarkę nawet znaleźli. No proszę, proszę. No takie narzędzia raczej mogli wziąć od robotników. No ale cóż. Cóż zrobić? No więzienie musi się rozwijać tak czy siak. Nic nie poradzę. Dobra, obiekty do stołówki. Potrzebny jest nam stół. Tak, dokładnie stół. Tutaj, tutaj, tutaj. No na razie 3 chyba wystarczą. Cyk, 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 cyk. Najwyżej później się jeszcze dobuduję. Stół do podawania jedzenia. Dobrą stronę go ustawiłem? Chyba nie. Dobra, teraz będzie git. Kuchenki, lodówki standardowo. Może 3. Cyk. Cyk. O, środków nie mam, ale to będzie złe. Jeszcze jakąś dotację. Dobra, zdrowie i samopoczucie, bo najwięcej kasy to dostaniemy. A ja ten blok muszę otworzyć po prostu. Żeby to jakoś zaczęło funkcjonować. No to będzie porażka. Jak stracę wszystkie pieniądze i nie skończę tego bloku, no to nie będzie za ciekawie. No ale dobra, na razie się tym nie przejmujmy. Skończmy, co mamy zrobić.
Pyk. Woda już płynie ładnie. A, ciepłą wodę by się im przydało zapewnić. Tylko coś jest nie tak chyba z wersją tej gry. Bo nie widzę tutaj boilerów. Szczerze mówiąc, to miałem lekkie problemy z tą grą. Bo tak, przyznam się, kiedyś ściągnąłem wersję Prison Architecta z torrentów. Ale tak jak kiedyś któryś z twórców gier mówił, że on akceptuje jakby ludzi, którzy ściągną sobie grę z torrentu, żeby sprawdzić, jak ona działa. Tak jak kiedyś były wersje demo gier. Żeby po prostu pograć, przejść jeden poziom, powiedzmy, zobaczcie, jak działa, jeżeli się spodoba, to kupić pełną wersję. I właściwie on powiedział, że coś takiego akceptuje. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale nie. Nie to jest tutaj ważne. I właśnie ja coś takiego zrobiłem. Ściągnąłem sobie, pograłem chwilę, spodobało mi się, kupiłem. Ale przez to, że kiedyś miałem wersję z torrentów, to mam jakieś problemy z plikami, bo gdzieś wciąż są pliki starej wersji tej gry. Będę musiał... No strasznie ciężko jest to wszystko pousuwać z komputera. Będę musiał nad tym posiedzieć chwilę. Bo wiem, że w nowszych wersjach już były bojlery, którymi trzeba było ogrzewać wodę, żeby więźniowie mieli po prostu ciepłą wodę pod prysznicami. No i tym się trzeba będzie zająć. Następnego odcinka myślę, że powinienem to ogarnąć. I tak teraz to zauważyłem. Wcześniej jakoś nie zwróciłem na to uwagi. Jeszcze tutaj trzeba prąd podprowadzić, żeby w kuchni było. Do kuchenek, do lodówek. Okej. Od razu pomieszczenia. Kuchnia. Stołówka. Pyk. No jeszcze tutaj. Dobra, tutaj recepcję zrobimy później. Na razie wydaje mi się, że nie jest ona jakoś niezbędna. Przepływy pieniężne. Strasznie małe te przepływy mamy, no ale dobra. Jakoś musimy sobie radzić. Dobra, zbudujemy jeszcze drzwi i będzie można powoli, powoli wpuszczać tutaj więźniów. A na tym właśnie mi w tym momencie zależy, żeby mieć kasę. Kasę z więźniów, żeby można było bardziej rozbudowywać więzienie. O kurde. Padł mi jeszcze ten generator. Potrzebuję więcej kondensatorów.
A one... Ile ja wydałem hajsu na to? Nie, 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 nie budujcie tyle tego. Nie, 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 nie. Albo dobra, z dwa potrzebuję. Włącz. Dobra, działa. Znów coś tu się dzieje. Przecież mam 15 więźniów. To dziwne, że jeszcze nikt nie odsiedział swojego wyroku przeważnie. Sprawdźmy, ile oni mają. Odbył 3,5 roku z 5 lat. 2,1 z 17 lat. No dość spore te wyroki mają. Trochę tutaj czasu spędzą. Ale za chwilę przeniosą się do bardziej przytulnych cel. Także można już, myślę, powoli tutaj pozamykać te przejścia. To już będą regulować sobie ochroniarze. I można pozaznaczać cele. Nie, to jest sala sypialniana. Czyli budujemy w ten sposób cele, w których będą mogli przebywać więźniowie większej ilości niż jeden. Czyli jak tutaj mam dwa dwupiętrowe łóżka, to po 4 więźniów może w jednej celi przebywać. Tutaj stołówkę już sobie zlikwidujemy. O, gdzie to są pomieszczenia? Pomieszczenia. Tu wszystko wyrzucimy. Ok. Wszystkich tam do cel przenieść. No, przenosić ich, przenosić ich. Co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Ten średni rygor jakoś strasznie wariuje tutaj. Dobra, tutaj jeszcze łazienka będzie. Zapomniałem postawić. O. I dziedziniec. Proszę bardzo. Może tak dla upiększenia. Tutaj sobie ustawimy trawkę. Obiekty jeszcze. Zajrzyjmy. Otwór kanalizacyjny. No to jeszcze trawa będzie. Tutaj musimy postawić wykrywacze metalu, ale one są dość drogie chyba. Też nie mogę ich znaleźć od ostatniego <laughs> odcinka. No pewnie gdzieś tutaj są, no ale jestem ślepy, dobra. Chociaż mogę sobie wpisać jest wykrywacz metalu. Ile on kosztuje? 1000. No niestety nie mam tyle pieniędzy. Okej, ile mam miejsc? 30. Więźniom nie można przydzielić celi. Aha, czemu tutaj jest sala sypialniana? Coś pomieszałem.
Czemu nie można im tu przydzielić celi? Teraz powinno być ok. Tak? Zamknięto otoczone ścianami z drzwiami. 2 na 3. Wszystko powinno być ok. Nie rozumiem, o co chodzi. Może jeszcze raz zaznaczymy. Sala sypialniana. Cyk. Jest dobrze. Dobra. Gitara. Ło, co tu się dzieje? Jak się rzucają. Dobra, prysznice mają. Myślę, że wszystkie potrzeby są zaspokojone w miarę. Mam jednego kucharza? Gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi kucharz? Mogę ich jakoś sprawdzić? Dobra, w sumie mniejsza w to. Jest napisane, że mam dwóch? To mam dwóch. Myślę, że tyle na początek wystarczy. Co to się dzieje? Jak to nie można przydzielić celi? Co jest nie tak? Czemu po jednej osobie jest na cele? Skoro są łóżka piętrowe. No niby jest 36 miejsc, tak? Więc nie rozumiem, o co chodzi. Aha, ten jest nieprzytomny sobie, może o niego chodzi. <laughs> Dobra, także trzeba będzie popracować właśnie nad zdrowiem więźniów, zdrowiem strażników, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Tutaj muszą się wszyscy oswoić ze swoim nowym terenem. Myślę, że jakoś upiększymy tutaj to wszystko, poprzebudowujemy. Czemu oni tutaj siedzą przecież? Przecież to w ogóle nie ma celi, to jest usunięte. To jest... O co chodzi? Nie wiem. Okej. Pracuję nad wersją Prison Architecta, żeby poprawnie mi Steam zaktualizował wszystko. Ale póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Nie wiem, piszcie swoje propozycje w komentarzach, jeżeli macie jakieś do więzienia. Jeszcze nie wiem, czy jakieś macie, bo nagrywam ten odcinek po poprzednim. Zanim go jeszcze, no właściwie aktualnie teraz się wrzuca. Rano będziecie mogli go obejrzeć. Także jeżeli macie jakieś propozycje, piszcie. Postaram się spełnić w trzecim odcinku. To było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!